Siema, witam was w pierwszym filmie z serii Minecraft Survival. Więc tak, zaczniemy może od... O, wioska, dobra. Idziemy. Dobra, kopiemy pierwsze drzewo. Dobra, widzowie. Chyba nie mamy kowala. O kurde, tu nic nie ma. Dobra. Tutaj trochę ukradniemy z domku. Dobra, widzowie, mam już pierwsze narzędzia. Zbierzemy sobie jeszcze trochę siana, żeby mieć jedzenie. Dobra, to osiedlimy się w tym domku. No i kopiemy, no widzowie. W ogóle to widzowie, tutaj mamy takiego gościa. Musimy sobie ogarnąć Fletchera, żeby mieć proste emeraldy. Także właśnie się tym zajmę.
Dobra, idziemy spać, bo się zrobiło trochę ciemno. Wywalaj, wieśniak. Kopię już ten żwir od jakichś 3 minut i dalej nic nie wykopałem. To jest masakra. Zrobiłem sobie łopatę, żeby szybciej kopać. Dobra, mamy, widzowie. Nawet 3 już. Wieśniak, nie chciałbyś zostać moim... No i nie, no sprzedaję jakieś... No i gościu, kupuję patyki. Widzowie, mamy proste emeraldy. Dobra, widzowie, weźmiemy pszenicę, żeby rozmnożyć krówki. Dobra, okazało się, że żaden wieśniak nie ma pszenicy za bardzo, więc musimy sami sobie wyhodować. A w międzyczasie pokopię drewno. A panowie to co tutaj robią? Jakiś melanż? Dobra, mamy trzcinę cukrową. No to idziemy kopać dalej. Ja jeszcze, widzowie, zapomniałem, ponieważ potrzebujemy trochę pochodni. Tego trochę zakoszę z wioski. O, miedź. Lapis. Właśnie to nie jestem pewien, czy jak wykopię lapis kamiennym, to się wykopie, ale spróbujemy. Tak, jest. Będzie mi już lapis na zapas do enchantowania. Przyda się, mamy 53 sztuki, także troszkę tego jest. Mamy już koordynatę 38, a dalej nie widać praktycznie nic. Dobra, widzowie, wracam na górę, bo właśnie skończył mi się kill-off. I akurat nastała noc.
Dobra, pomogę im trochę wyjść. A właśnie się, widzowie, zorientowałem, że mieliśmy potężne ilości snopów siana. Także no chodź, krówko. Dalej, jeszcze trochę. No i mamy dwie krowy. I także kolejny achievement. Dobrze, także widzowie, teraz pójdziemy trochę pohandlować z rolnikiem, ale musimy mu wymienić kompost. No i kupuje pszenicę od nas. Możemy troszkę niego kupić emeraldów. A za to kupimy już strzały oraz łuk. Dobra widzowie, to był taki filmik, bardziej taki wstępny. W następnym odcinku wybierzemy się już po żelazo oraz diamenty. Także stawcie subika z dzwoneczkiem oraz łapkę w górę, żeby nie pominąć następnych moich filmów. A ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, elo!